Chciałbyś zdobyć złotą chochlę, pokrój w kostkę trzy kartofle. Wstaw na ogień garnek wody, sukces prawie już gotowy. A w trawnikach najlepsza zaciera, super zupa, glanc, cybuś, bajera. Darmo szukać jej w innym bufecie, posmakujcie jej w naszym bufecie. A w trawnikach najlepsza zaciera, super zupa, glanc, cybuś, bajera. Darmo szukać jej w innym powiecie. Nie słyszę Państwa.
Celem naszej imprezy jest oczywiście kultywowanie tradycji poprzez te wszystkie konkursy potra- potraw regionalnych, czy też pieśni i przyśpiewki ludowej. Staramy się kultywować nasze tradycje, przekazywać młodemu pokole- młodym ludziom dumę oraz to, żeby dalej trwała ta tradycja. Oczywiście celem takiej imprezy jest także, a może nawet przede wszystkim dobra zabawa dla mieszkańców, tak żeby się wszyscy mogli spotkać, czy to w miejscowościach, czy też pomiędzy miejscowościami, dalej rozwijać te dobrosąsiedzkie stosunki, a nawet przyjaźnie.
Po raz szesnasty na terenie gminy Trawniki, a właściwie w Trawnikach odbywa się festiwal pod nazwą Zaciera Trawnicka. To oczywiście mamy tutaj na myśli produkt regionalny, zupę, notabene tak jak tutaj mieszkańcy mówią. Jak widzimy po raz szesnasty, dlatego też przyjęło się to do, w kalendarzu, przyjęło się także wśród mieszkańców, bo jak widzimy licznie przybywają na tą uroczystość.
Również niejako tradycją naszej zaciery trawnickiej jest fakt, że mamy bardzo e, deszczową pogodę. Na szesnaście edycji można powiedzieć, że osiemdziesiąt procent to była w deszczu, ale patrząc na tą suszę, na to, co dzisiaj e, jest potrzebne wsi polskiej, to będziemy się cieszyć z każdej kropli. Najważniejsza jest miła zabawa, to, że ludzie spotkają się w zgodzie, w uśmiechu i to jest najważniejsze dla nas. Najważniejszym momentem dzisiejszej imprezy, dzisiejszej szesnastej edycji jest uhonorowanie blisko trzydziestoletniej pracy naszej dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pani Ewy Mazur. Będę miał zaszczyt wręczać medal zasłużony dla kultury polskiej pani Ewie oraz dyplomy uznania i mam nadzieję, że chociaż w skromnym wymiarze będę miał możliwość jakby podkreślić jej działanie przez te, przez te wszystkie lata, także będzie mi niezmiernie miło.
W imieniu samorządu gminy Trawniki pan wójt, pan przewodniczący Rady Daniel Kowalczyk ufundowali specjalny grawerton na tą okoliczność i bardzo proszę o wręczenie tego grawertonu.
W imieniu pani dyrektor ja będę dzisiaj głosem, ale tylko głosem. I chciałabym pani dyrektor bardzo serdecznie podziękować za to odznaczenie, która dzisiaj, które dzisiaj otrzymała. Bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. Jest to ogromny zaszczyt i wyróżnienie nie tylko dla niej, jak sama pisze, ale dla, i dla wszystkich pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w Trawnikach, instruktorów, bibliotekarek, zespołów i grup artystycznych, twórców rękodzieła artystycznego oraz całej społeczności lokalnej.
Przez te wszystkie lata, poprzez różne przedsięwzięcia umożliwiała naszym dzieciom i młodzieży rozwijanie swoich talentów. Najważniejsze imprezy kulturalne miały swój wymiar zarówno gminny, jak często były ważne dla całego powiatu świdnickiego, a niektóre nawet wychodziły na skalę ogólnopolską. I mamy tak, mamy Zacierę Trawnicką, już szesnasta edycja, mamy osiemnastą edycję Festiwalu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej. Mamy też dwudziestą pierwszą edycję za sobą jesiennych spotkań teatralnych. Mamy co roku także festyn rodzinny na Dzień Dziecka. Również na terenie GOK-u bardzo dobrze od wielu lat działa kapela wraz z zespołem śpiewaczym, która promuje gminę, powiat na, naokoło dosłownie. Od kilku też lat mamy wspaniałą orkiestrę dętą, która w ekspresowym tempie rozwinęła się i umożliwia naszej młodzieży rozwijanie swoich talentów. Także tych wiele kół zainteresowań, zajęć pozwala kolejnym rocznikom naszych dzieci i młodzieży rozwijać swoje talenty muzyczne, taneczne, wokalne, teatralne również.
Chciałbyś zdobyć złotą chochlę, pokrój w kostkę trzy kartofle. Wstaw na ogień garnek wody, sukces prawie już gotowy. A w trawnikach najlepsza zaciera, super zupa gląd cymuś.
Darmo szukać jej w innym powiecie, w naszym bufecie.
A w trawnikach najlepsza zaciera. Super zupa, glancymuś, bajera.
Darmo szukać jej w innym powiecie.
Posmakujcie jej w naszym bufecie. Ale państwo nie śpiewacie, nie słyszę was wcale. Jak śpiewacie, to machajcie rękami, będziemy wiedzieli, że śpiewacie też. Bardzo ładnie, pani Helenko. Kopiec mąki usyp wielki, a w nim krater zrób niewielki. Wbij do środka ze trzy jaja, niech się ciasto wnet zespaja. A w trawnikach najlepsza zaciera, super zupa, glancymuś, bajera. Darmo szukać jej w innym powiecie. Tylko powiat świdnicki.